Nazywam się Mariusz Waras, jesteśmy w Nowym Porcie przed budynkiem Łaźni i właśnie montujemy obiekcik, instalację z okazji 25-lecia Łaźni. Instalacja nazywa się Furioza. Jest to obiekt w formie szalika takiego trochę kibicowskiego, takiego trochę fanowskiego, który właśnie tutaj zostanie powieszony na takiej konstrukcji stalowej przed budynkiem Łaźni. Drugą odsłonę ten projekt będzie miał na budynku Łaźni głównym. Także to będą dwie prace, które nawzajem będą się jakby dopełniać. Praca jest dość prosta, symboliczna, wykorzystuje logo Łaźni, które jest głównym elementem całego obiektu, całej instalacji. Obydwie prace powstają na zewnątrz, także na pewno zostaną trochę dłużej niż inne wystawy. Będą pewnie do końca roku przynajmniej, tak jak rocznica 25-lecia Łaźni.